Kandydat na radnego Marcin Piasek, który pozwał przed sąd prezydenta Norberta Mastalerza, poniósł dziś klęskę. Roszczenia w trybie wyborczym kandydata z listy Stowarzyszenia Moje Miasto Tarnobrzeg sąd uznał za bezpodstawne. Marcin Piasek, kandydat na radnego i jak sam twierdzi dziennikarz niezależny, napisał cykl artykułów, w których poinformował opinię publiczną, że prezydent Tarnobrzega Norbert Mastalerz niczym papież domaga się w mieście ulicy swojego imienia. Prezydent, który podczas wrześniowej sesji zażartował na ten temat, uznał te informacje Piaska za kłamliwe, na co z kolei obraził się Marcin Piasek. I po przemyśleniu uznał, że słowo kłamca godzi w jego dobre imię jako kandydata, po czym zdecydował się pozwać prezydenta, korzystając z trybu wyborczego. Decyzję sądu o oddalenie pozwu poprzedziło przesłuchanie świadków, czwórki radnych, którzy na wrześniowej sesji słuchali wypowiedzi prezydenta i zgodnie uznali, że z tą ulicą to Norbert Mastalerz zażartował. Nie był to żaden wniosek formalny, tylko dowcip, jakich na sesjach Rady Miejskiej nie brakuje. Sąd zaś uznał, że to Marcin Piasek chciał zmanipulować opinię publiczną, podając jej do wiadomości nieprawdziwą informację i nazywanie tej informacji kłamliwą było w pełni uzasadnione. Wnioskodawca, czyli autor artykułów o prezydencie Tarnobrzega, tuż po rozprawie nie umiał jeszcze powiedzieć, czy zaskarży ten wyrok do sądu apelacyjnego.